O co chodzi? Widzowie, kto wie, o co chodzi z tym, że wkręciła się jak majty w dupę?
Halo?
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór, halo, tak?
No, yy, no halo, halo.
Halo? O, o słyszę, słyszę, tak, halo?
No, yy, dzwonię w sprawie ogłoszenia. Yy, gruz i tam piach z remontu, gruz, cegły, no.
Tak, tak, tak.
No, chciałem jakieś tam szczeg- szczegóły poznać.
E, e, <laughs> szczegóły, no tak. Ja e, chciałabym to dość szybko się tego pozbyć, bo to już nam szczerze mówiąc długo leży przed domem.
No.
I teraz tak, no tam mamy głównie kamień z, roz, z rozbiórki murku. E, mm, co tu jeszcze było? No głównie kamień, cegły. E, osobno są dwie albo trzy kubki ziemi. Ziemia była wybierana spod fundamentów, spod e, kucia wylewki.
Jo, jo, no.
Więc w miarę jest, no w miarę jest czysta. E, no też mi zależy na tym, żeby, żeby ktoś po prostu e, własną przyczepkę miał, zabrał to, ewentualnie, no nie wiem, czy pan tego potrzebuje do jakichś, jakichś swoich użytków, czy, czy po prostu pan chciałby to mi posprzątać i, i, i nie wiem, bo um, też tak e, sądzę, że pewnie nie za darmo, prawda, bo
No właśnie chciałem się za, za, zapytać tego, i ile pani płaci, nie?
no ile płacę? No pięćset złotych bym za to zapłaciła.
Słucham jeszcze raz.
pięćset złotych?
Z, żeby to zabrać wszystko?
Tak.
I to jest yy, tak jakby ile czasu miałbym, żeby to zabrać?
Znaczy, no nie ma pan jakoś ograniczonego czasu, no.
Dużo, bo nie, bo na zdjęciu nie widać, ile tego jest, nie?
No, mogłabym jutro podesłać zdjęcie. No nie jest tego dużo.
No.
Nie, nie jest. To może się tak, wy...
Kurde.
no.
To zapy- dobra, a sześćset złotych by pani dała, czy raczej nie?
sześćset też bym dała.
Kurde, wie pan co, pani co, ja tam jestem studentem na dorobku, ja za sześćset złotych bym się podjął tego, ja bym to, ja bym to zapakował i wywiózł.
Mhm. Ale ma pan to gdzieś wywieźć, czy, czy bo, bo tak, <laughs> wie pan, różne też były pytania. Bo ja na przykład tego nie mam gdzie później zutylizować, nie? Czyli pan by się tym zajął.
A to...
Za sześćset złotych by pan to e, jakby sobie załadował i wywiózł, tak? Dobrze się rozumiemy, czy <laughs> umówić coś?
Tak, ja to, ja, tak, tak, ja bym to załadował i bym wywiózł.
Okej, no to, no to za sześćset możemy się tak umówić.
Jo?
Mówię, że za sześćset złotych możemy się tak umówić, że pan przyjedzie, zabierze to i ten, i, i się rozmawia.
Jo? Ej, a ja mówię, no, a ja mówię jo?
<laughs> Przerywa coś, przepraszam, bo przerywa coś.
Nie, no bo, no bo ja mówię jo, czyli że jo, że się, że się dogadujemy na sześćset, nie?
A, aha.
Jo?
Aha, tak, tak, tak.
O, normalnie?
<laughs> Tak.
No. No dobra, to jutro będę gdzieś około piątej. Pani wyśle adres es em esem, bo ja nie zapamiętam, jak pani powie. To ja jutro o piątej, od piątej będę dybał.
Dobrze. Dobrze, dobrze, okej.
Tam nie będzie przeszkadzało, że, że będzie, będzie głośno czy coś?
O, o pią- Wie pan co, no myślę, myślę, że nie, no nie powinno nikomu przeszkadzać.
Bo tam są jacyś sąsiedzi wokoło czy coś?
No. No są, są sąsiedzi, no. Chyba że poniedziałek, no bo jutro to niedziela, no to raczej to jest takie cicho, chyba że pan nie może pan.
Ja w poniedziałek to ja... W poniedziałek ja na uczelnię zapierdalam, wolałbym to jutro ogarnąć.
Aha, no to dobra.
No, przy...
No to proszę być jutro w takim razie.
To gdzieś koło piątej będę. Pani będzie spała, czy nie?
O piątej rano, tak?
Tak, tak.
O piątej rano. No dobra, no to no nie będę, no jak, przy, jak się pan deklaruje przyjechać i zabrać to, no to, no to wstanę przecież, no.
Jo? Norma- normalnie?
Nie ma problemu. Tak.
No dobrze, to ja o piątej gdzieś będę. Yy, ja będę jakby co swoim takim jakby autobusem i będę tam pakował na ten autobus i to już tam sobie gdzieś wywiozę. Ale mówię, żeby tam otwarta brama będzie.
To jest, nie, to jest wszystko przed domem. Jak pan podjedzie, to jest na kostce przed domem wszystko leży.
A, to... Dobra.
Wie pan, no, no także przed domem to jest na kostce leży.
Tam jakiś, tam jakiś yy, chłop rano wyjdzie? Czy coś?
E, no ja wyjdę, ja wyjdę.
A, bo pani sa...
Bo nie, nie będzie miał pan, nie będzie pan miał pomocy, jakby.
A, bo pani sama mieszka?
No nie, nie sama, nie sama, ale jutro rano nie, no akurat, no nie, no nie będzie możliwości.
A. Dobra. Jak coś, to ja będę w koszulce... Jak coś, będę w, w, w koszulce odblaskowej.
Ewentualnie, no, no. Dobrze, dobrze.
Jak tak na, jak ci na drogach tacy robole, to ja tam będę w takiej koszulce, żeby lepiej mi było.
Okej.
Normalnie, w odzieniu roboczym.
Dobrze, dobrze.
Dobrze.
Okej.
Jak pani ma na imię, to ja, żeby, żeby się w razie co jakby nie mógł znaleźć tam czy coś, to jak y, powiedzieć, że szukam pani kogo?
Dobra, no.
Jak pani się nazywa?
E, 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 no ale kogo się pan, no kogo się pan zapyta?
O!
No, ja, musi pan dzwonić do mnie.
Aha.
Ja mam na imię Karoli, Karolina, ale proszę do mnie dzwonić, no ja, ja wyjdę w razie czego, no to raczej się nie będzie miał pan kogo zapytać.
Aha. O. A.
A gruz, no to jak, mu, jak panu powiem ulicę, napiszę es em esem, to gruz jest widoczny, przed domem leży, bo to tylko na naszej, tutaj przed naszym domem leży ten gruz.
Dobra.
Także pan będzie widział na pewno. Dobra.
Dobra.
No to ja, ja wyślę adres w takim razie, dobrze?
Dobra. es em esem.
es em esem, tak, okej.
Jo. Dobra. Od, od, gdzieś od piątej będę dybał.
Dobra.
Niech pani sam tam śpi w razie co, jak coś to będę dybał.
Dobra. Nie, no wyjdę, wyjdę spokojnie. No.
Ja, jakąś tam, ma pani jakąś tam kawkę rozpuszczalną, to my tam, bo ja będę z kuzynem, to byśmy to wzięli, żeby szybciej, sprawnie poszło, tam jakąś kawkę rozpuszczalną.
Dobra, no to dzięki. Dobra. Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze. To, do dzięki bardzo.
No, okej. No. Dzięki, no, do jutra.
No, hej, do widzenia. <laughs> Ja, no. Dymy.